I cześć, siema, Bonsko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ym, jest, mam, mam dla was dwa T X T na Enchanta, bo startuję Enchant w ten piątek. Yy, T X T dam na... Dobra, pierwszy, pierwszy raz. Dam na pięć łapek. Wiem, że to wbijecie, ale dam na pięć łapek. Jakiś tam próg malutki wam dam. Yy, pod poprzednim odcinkiem macie konkurs na V I P a. Tak samo na moim Discordzie jest tak samo również konkurs na V I P a. I co, no ja wam już głowy nie zawracam. Życzę wam miłego dnia lub dobrej nocy, zależy kto, gdzie, kto, jak, w jakiej porze dnia lub nocy to ogląda. <laughs> I co, no i nara.
Lat, no i nadal palę skuna, będę palił skuna zawsze. Siedem siedemnaście, nie pamiętam właśnie, no bo skun mi porył czaszkę. Metrowe bletki, bongalówki czy wiaderka, a zajebane oczy widać chyba z kilometra. Gdybym marzył o skunie, a nie miał hajsu na utarg, to bym też taty posłuchał, no i dorobił na ruchach. Ciągle nowe pomysły, a w życiu wieczna Boruta. Znowu siedzimy z ziomkami i mamy standard znów ubaw. Heh. Polecę sobie dzisiaj chyba troszkę jeszcze. Ciągle szukam, ciągle szukam, gdzie zostawiłem butelkę. Utniemy ją, by była lówka i przestrzeń, mała dziurka, powietrze, no i kurwa jest pięknie. Polecimy sobie w kosmos, już stoimy na piętrze, ale za słabo jest tutaj, a chcemy wyżej i więcej. Po pierwsze, sadzić, palić, zalegalizować i nie chcę już bólu więcej. Chcę jarać najlepszy towar, wyrzucić każdą tabletkę i zwinąć to w bletkę. Gdy miewam dreszcze, to skuny są najlepsze. Po pierwsze, sadzić, palić, zalegalizować i nie chcę już bólu więcej. Chcę jarać najlepszy towar, wyrzucić każdą tabletkę i zwinąć to w bletkę. Gdy